Hej, zapraszam dzisiaj na pierwsze Q and A w tym roku. E, nie wiem jak wy, ale mam wrażenie, że dawno nie było takiego filmu, chociaż wiem, że w zeszłym miesiącu był, ale to chyba przez to, że on był w zeszłym roku. To wiecie, jedna cyferka, z, jeżeli chodzi o lata, inna i od razu rok temu było. Ale okej, a przechodzimy od razu do rzeczy. Pierwsze pytanie pochodzi od Agnieszki i jest takie bardzo adekwatne, jeżeli chodzi o nowy rok i nowe początki, i nowe postanowienia. Chodzi o to, czy kiedykolwiek miałam etap porównywania się do kogoś i co bym poradziła dziewczynom i kobietom, które właśnie porównują się do innych i mają przez to kompleksy. Oczywiście mogę Wam powiedzieć tylko i wyłącznie z mojej perspektywy, jak to wyglądało, ale myślę, że z tym, co powiem, zgodzi się też bardzo dużo osób w komentarzach. E, jak byłam młodsza, jak byłam nastolatką, nawet jak miałam osiemnaście dwadzieścia lat, to ja miałam bardzo dużo kompleksów. Ja się porównywałam ze wszystkimi kobietami i aktorkami, które ja uważałam za ładne, piękne, atrakcyjne. Ja widziałam, że na przykład mam inne rysy kompletnie, inny nos, na przykład nie taki, wiecie, spiczasty i zadarty, tylko właśnie taki bardziej okrągły, kompletnie nie zadarty, to już od razu uważałam, że mój nos jest ko-, koszmarny i tylko po-, pod nóż trzeba iść. Ale jeżeli wszyscy byśmy poszli pod nóż, to wszyscy byśmy wyglądali tak samo i trochę byłoby to bez sensu. Z wiekiem jest tak, że naprawdę przestaje się w ogóle interesować tym, co inni myślą na twój temat, e, na temat twojego wyglądu i tego, co robisz. I dlatego, e, możecie spotkać dorosłe osoby, które są ubrane kompletnie, nie wiem, w dresach, w piżamie, e, mają po prostu to gdzieś, bo z wiekiem tak jest, że zaczynacie się bardziej interesować swoim życiem niż czymś innym. Dlatego odpowiedź jest prosta, po prostu przestańcie porównywać się do innych, bo to jest najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić. Jeżeli macie, wy macie na przykład ładne oczy, albo ładne policzki, ładny nos, to to są wasze policzki, wasz nos i wasze oczy. Nie możecie porównywać, e, tych cech do innych osób, ponieważ to nie znaczy, że jeżeli ktoś ma inne, to nie znaczy, że ma gorsze albo lepsze od was. Po prostu każdy wygląda inaczej i to jest coś dobrego, bo naprawdę gdybyśmy wszyscy wyglądali identycznie, to, to byłaby katastrofa. Zobaczcie, jak osoby idą pod, em, nie wiem, celebryci, czy nie wiem, jakieś znane osoby idą pod nóż i powiększają sobie usta, zmniejszają sobie nos, e, powiększają sobie, e, biust. E, jeszcze najlepiej zrobić tutaj naciągnięcie oczu i wszyscy będziemy wyglądali tak samo, spośród jakby zrobieni z tej samej formy. A chyba, chyba nie o to chodzi. Ja wiem, że są jakby kanony piękna i coś jest uważane za ładne, ale może być coś uważane za ładne na wasz sposób i chyba nie ma sensu tego porównywać albo, nie wiem, zmieniać jakoś specjalnie. Bo jeżeli jesteśmy ze sobą szczerzy, to dobrze wiecie, że w każdej chwili może się coś zmienić i możecie nie mieć tego, co macie, możecie mieć wypadek albo coś, więc naprawdę warto się cieszyć z tego, co, jakie warunki, a z jakimi warunkami macie żyć. Czy osoby z cerą naczynkową bądź tendencją do czerwienienia się powinny unikać różu? Nie, nie, nie powinny, nie ma czegoś takiego. Oczywiście, jeżeli nie chce się Wam bawić w kolejne kroki makijażu i specjalne, em, przygotowywanie tej cery na róż, no to najłatwiej po prostu będzie go nie nosić, ale jeżeli macie właśnie cerę naczynkową albo łatwo się czerwienicie i chcecie, i tak chcecie używać różu, bo on potrafi bardzo ładnie dopełnić cały makijaż, po prostu musicie, e, musicie, możecie wybrać którąś z opcji.
Po pierwsze, na przykład używać mocno kryjącego podkładu na policzki. Wtedy nawet jeżeli zacznie się czerwienić pod tym podkładem, no to tego po prostu nie będzie widać, więc na policzki możecie nałożyć jakikolwiek róż, jaki się Wam tylko podoba. Oczywiście tak delikatnie, żeby tego podkładu już nie przesunąć, tak żeby się go nie pozbyć z policzków, albo użyć podkładu zastygającego, albo użyć zielonej bazy, a następnie normalnie podkładu i puder żółty tak delikatnie też wklepać, a na to delikatną mgiełkę różu. Naprawdę jest dużo możliwości. Marta pyta, czy nie kusi mnie nigdy, żeby zrobić sobie jakieś różne efekty na paznokciach, jakieś wzorki, sweterki, ombre i tak dalej, bo zawsze noszę jednolite paznokcie. Um, podoba mi się to, jak ktoś robi i potrafiłabym to zrobić, bo kiedyś się w to bawiłam, ale ostatnio po prostu jak już pomaluję te paznokcie i te lakiery są takie piękne, one się tak błyszczą, to aż szkoda mi jest cokolwiek tutaj psuć jakimkolwiek wzorkiem. Chociaż wiem, że na pewno też by to fajnie z jakimś wzorkiem wyglądało i może się w tym roku będę bawić w takie różne rzeczy, zobaczymy. Ale no, zobaczcie też ten bordowy, jaki jest cudowny. No, no jak mogłabym go zepsuć, kładąc cokolwiek na wierzch? Bourjois Rouge Edition Velvet czy Anastasia Beverly Hills Liquid Lipstick? Nie wiem. Wiedziałam, że w końcu kiedyś się to pytanie pojawi, ale nie mam pojęcia. Chyba jednak skłaniałabym się bardziej ku Anastazji, z tego względu, że ta formuła jest taka unikatowa. Ja wiem, że ta z Bourjois też jest taka kompletnie inna niż każde pomadki matowe, bo ona jest taka musowa, ale Anastazja jest bardzo napigmentowana i naprawdę jedno wyjęcie z opakowania wystarczy na całe usta. No, chyba jednak Anastazja. Daria pyta, czy stosuję jeszcze metodę nitkowania brwi. Nie, już dawno tego nie używałam, po prostu jakoś, nie wiem, poszło w zapomnienie. To jest nadal dobra i mądra metoda i na pewno jest też używana i praktykowana przez wiele osób ogólnie na świecie, bo można nią uzyskać takie proste linie w brwiach. Jeżeli nie wiecie, gdzie co wyrwać, to wtedy to bardzo ułatwia, o ile wiecie, co robić z tym nitkowaniem. Natomiast nie, ostatnio, ostatnio tylko się pęsetem posługuję. No i druga część pytania Darii, czy warto przycinać włoski w brwiach? Oczywiście, że warto, zwłaszcza tutaj na samym początku, bo to jakby otwiera tą brew. Wiem, że to głupio brzmi, ale kiedy włoski są długie i wszystkie są tak przygłaskane w jedną stronę, to ona jest taka bardziej blokowata, taka, wiecie, zbita, a kiedy jest, włoski są przycięte i one tak sterczą trochę do góry na samym początku i tak im dalej, tym bardziej się kładą, to dodaje takiej lekkości tym brwiom i nawet jeżeli one są ciemne, to wyglądają tak bardziej naturalnie, wbrew pozorom i wbrew temu, co by się wydawało, że długie włoski są naturalne, to jednak kiedy są przycięte, to ta brew wygląda właśnie naturalniej. No i mi się wydaje, że fajniej, także warto przycinać te włoski, no i wtedy macie też spokój, że one aż tak bardzo nie szaleją w ciągu dnia i brew nie traci kompletnie swojego kształtu. A poza tym można jeszcze utrwalić tą brew żelem do brwi i w ogóle będzie ekstra. Gosia pyta, czy osoby, które nie mają zdolności w wykonywaniu makijażu, mogą sobie tę umiejętność wyćwiczyć? Oczywiście, że tak, na tym polegają wszystkie tutoriale w internecie.
To, czy macie pewne predyspozycje do wykonywania makijażu, na przykład zdolności plastyczno-techniczne, czy ich nie macie, na pewno też wpłynie na to, jak szybko przyswoicie sobie dane informacje, albo taką, wiecie, koordynację ruchową, pędzel głowa, pędzel oko, ale ogólnie uważam, że każdy jest w stanie nauczyć się makijażu. Lepiej lub gorzej, albo może inaczej, w bardziej zaawansowany sposób, albo mniej zaawansowany, ale takie podstawowe czynności jak blendowanie, jak nakładanie podkładu, cieniowanie, cieniowanie, tuszowanie cieni pod oczami, każdy jest w stanie to zrobić. Wystarczy tylko się uwziąć, zaprzeć się w sobie i ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. I na pewno w końcu opanujecie pewną technikę. Pod ostatnim filmem Q and A pojawiło się też kilka komentarzy na temat analizy kolorystycznej. I ja nie wiem, czy ja już odpowiedziałam na to pytanie w filmie, czy ja tylko nagrywałam odpowiedź, ale w końcu ona się w filmach nie znalazła. Dlatego tak szybko jeszcze odpowiem, bo podobno jestem zimą albo w ogóle. Nie mam zielonego pojęcia, jakim jestem typem kolorystycznym, jaką jestem wiosną, zimą, latem, a może chłodną zimą, późną wiosną. Nie mam pojęcia i naprawdę nie chcę wiedzieć i raczej się tym nie kieruję i ogólnie to jest trochę taki przestarzały sposób klasyfikowania urody i myślę, że jeżeli ktoś nie zna typów kolorystycznych, to raczej dużo nie traci. Marta Piątek pisze tak. Mam problem z okolicą pod oczami. Oprócz dość mocnych cieni mam też widoczną bruzdę, tak zwaną Dolinę Łez. Z zakryciem cieni sobie radzę, ale czy jest jakiś sposób, żeby zamaskować Dolinę Łez za pomocą makijażu? Wydaje mi się, że Marta nie ogląda moich tutoriali, ani nie ogląda ogólnie moich filmów, bo gdybyś, Marto, oglądała, to byś wiedziała, jak zatuszować właśnie głęboką, mocno zaznaczoną Dolinę Łez, bo ja taką Dolinę Łez właśnie mam. Wystarczy po prostu użyć matowego pudru i to od razu miejsce się prostuje i od bardzo skomplikowany trik. Basia ma pytania na temat depilacji I P L Remingtona. E, właściwie to ma piętnaście <laughs> pytań chyba w jednym komentarzu. Ogólnie chodzi o to, jak, jak się sprawuje to I P L, jestem zadowolona i tak dalej, i tak dalej. E, odsyłam Cię do mojej recenzji tego I P L po chyba po trzech albo po czterech miesiącach użytkowania. Link znajdziesz w opisie. Natomiast jeżeli chodzi o to, to po tej recenzji używałam jeszcze chyba przez trzy cztery miesiące I P L, a później jakoś tak, nie wiem, zaczęłam się opalać, chyba było lato, jakoś tak i później już do tego nie wróciłam. Mam to urządzenie nadal i planuję w końcu się zebrać i zacząć je używać jeszcze raz, ale powiem Wam, że efekty naprawdę się utrzymują do tej pory i jestem nawet w szoku, bo ostatnio też e, wychodząc pod prysznica widziałam, że mam dziury we włosach na nogach. E, ja to opisywałam na, na tamtym właśnie tej recenzji, na poście na blogu i zrobiłam taką wizualizację, bo tak mówię, no nikt nie lubi oglądać włosów na nogach, dlatego nawet modelki w reklamach golą ogolone nogi. Ale mam rzeczywiście takie, jakby takie, wiecie, bałwanki połączone w miejscach, w których tych włosów już nie ma. I to jest tak kilka rzędów na nogach, kilka rzędów na rękach i tak one mi w tych miejscach już nie rosną i myślę, że już mi nie wyrosną, więc dlatego chciałabym wrócić do tego, żeby się w końcu ich pozbyć na zawsze.
Mimo tego, że było powiedziane, że one w końcu kiedyś odrosną, no ale minęło już chyba, nie wiem, półtora roku spokojnie, a one dalej się nie pojawiły i nie wygląda na to, żeby się miały zacząć pojawiać. Więc myślę, że całkiem niezły to I P L jest. Lady Kate pyta, jak to jest z moimi włosami, jak je pielęgnuję, bo w ulubieńcach pojawia się tylko jedna odżywka do włosów i nic nie mówię na ten temat. Mam ogólnie cały filmik na temat mojej pielęgnacji włosów, który też dam na dole. I on, z tego co kojarzę, jest bardzo stary, ale w tym temacie nic się nie zmieniło. Ja mam bardzo gładką strukturę włosa, bardzo mało potrzebuję z nimi robić, żeby one wyglądały jak wyglądają. One w ten sposób się błyszczą i są tak proste już po wysuszeniu suszarką, więc naprawdę ja jestem błogosławiona, jeżeli chodzi akurat o włosy, dlatego nie interesuję się tym tematem za bardzo, bo nie muszę się interesować, więc raz tam na jakiś czas jakąś odżywkę sobie nałożę, ale jakąś tam włosomaniaczką właśnie nie jestem, no bo po prostu nie muszę, no mam ten fart. Karolina ma bardzo kontrowersyjne pytanie, ale chciałabym, żebyście się do niego odniosły, ale w taki bardzo kulturalny sposób, bo nie ma sensu tu się o nic kłócić. Karolina pisze tak. Co myślisz o youtuberach, którzy utrzymują się tylko z pracy na YouTube? Według mnie YouTube to nie praca, nie daje też żadnego zabezpieczenia na starość. Szanuję tych twórców, którzy wykonują normalną pracę, a poza tym tworzą na YouTube. Jak się do tego odnosisz? Nie do końca rozumiem, dlaczego na twój szacunek, z tego co wnioskuję po komentarzu, zasługują tylko osoby, które pracują na YouTubie i pracują gdzieś tam. Nie wiem, czy do końca zdajesz sobie sprawę z tego, że YouTube to jest YouTube, może tak, kanał, który odnosi sukces, który jest popularny, powiedzmy tak około osiemdziesięciu tysięcy subskrybentów wzwyż, zajmuje bardzo dużo czasu, żeby on był na danym poziomie, na którym jest. I ja na przykład zajmuję się moim kanałem około dziesięć godzin dziennie spokojnie. Wynika to też z tego, że po prostu komputer jest w domu i kiedy, nie wiem, nie gotuję albo czegoś nie robię, to otworzę ten komputer i zajmę się albo, nie wiem, edycją filmu, albo odpowiadaniem na maile, albo na komentarze. Więc to naprawdę zajmuje bardzo dużo czasu. I to jest moja jedyna praca, ja się utrzymuję z YouTube'a, więc nie wiem dlaczego, rozumiem, że ja w tym momencie nie jestem, nie zasługuję na twój szacunek, bo nie chodzę do żadnej innej pracy. To jest praca jak każda inna. Poświęcasz swój czas, poświęcasz energię, zajmujesz się tym w taki sposób, żeby dać siebie to, co najlepsze. Jesteś tak samo, to tak samo wygląda, jakbyś była po prostu samozatrudniona, tylko dodatkowo robisz jeszcze coś, co kochasz w stu procentach i coś, co daje ludziom, mam nadzieję, jakiegoś rodzaju rozrywkę. Więc jest to normalna praca. Nie, nie daje jakiegoś zabezpieczenia na przyszłość, ale prawdę mówiąc wolę sama odkładać na moje prywatne konto, niż dawać zusowi albo, nie wiem, jakiejkolwiek placówce państwowej, bo to mi się i tak nie zwróci, a więcej zaoszczędzę, kiedy ja będę odkładać na swoją własną emeryturę, niż kiedy państwo łaskawie da mi, nie wiem, trzysta złotych. Więc ym, nie wiem, czy lepiej nie wychodzę na tym ja. Może się wydawać, że robienie filmików na YouTube to jest takie proste zajęcie i każdy może to robić.
No ale właśnie nie każdy to robi, prawda? Nie każdy sobie postawi kamerę przed nosem i zacznie nagrywać i zacznie z tego utrzymywać. Naprawdę bardzo dużo pracy w to wchodzi, żeby móc zamienić YouTube, swoją pasję, na dodatkowo na środek utrzymywania się. Ponieważ nie wiem, czy sobie zdajecie z tego sprawę, ale ja, może to nie jest najtrudniejsza praca na świecie i na pewno nie jest, wiele cięższych prac jest od prowadzenia kanału YouTube. Zdaję sobie z tego sprawę i nie chcę tutaj niczyjej litości w tym momencie um, pozyskać, ale ja jestem narażona na trochę inny stres w pracy niż przeważnie osoby pracujące na przykład w biurze, bo nikt się nie zmaga z hejtem, nikt się nie zmaga z nieproszonymi opiniami na swój temat, na, sw- na temat swojego życia, wyglądu i tak dalej. A youtuberzy właśnie tak mają, więc jeżeli ktoś nie ma twardej, twardego tyłka, twardej skóry i naprawdę porządnej psychiki, to sobie długo z tym nie poradzi. Więc to jest trochę specyficzna praca. Taka praca może dać naprawdę bardzo dużo satysfakcji i daje. I takie, wiecie, samozadowolenie z, ze swojego dzieła, z tego, co się stworzyło samodzielnie. Ale też z drugiej strony może być przytłaczająca z wielu względów, ale w to już się może nie zagłębiajmy. No i to, że ja nie wychodzę rano do pracy, nie psioczę, że muszę znowu wstać i wyjść do pracy, której nie lubię, nie znaczy, że nie pracuję. Ale ciekawa jestem też, jakie wy macie do tego nastawienie, także niech to będzie nasze pierwsze pytanie otwarte, a drugie pytanie do Was jest już takie trochę lżejsze i bardziej pogodne. Chyba. Pochodzi od Agnieszki i chodzi o to. Wyobraź sobie, że wszystkie kosmetyki świata znikają i nikt ich nie produkuje, ani również ty nie możesz. Ogólnie nikt na świecie nie interesuje się makijażem. Ale to trudno, ale spróbuj to sobie wyobrazić. Czym byś się wtedy zajęła, jaka byłaby twoja druga pasja? I może to będzie niespodzianka dla niektórych osób, dla niektórych nie będzie, ale na pewno zajęłabym się jakąś pracą związaną ze zwierzętami. Wtedy już ogólnie na pewno spełniłabym jedno z takich marzeń, postanowień, wiecie, takich, no chyba marzeń, ale w takiej strefie z tych, których raczej nie, nie będzie nam dane zrealizować, czyli na przykład wyjechałabym do Afryki, um, do jakiegoś rezerwatu tygrysów, żeby popracować i ratować te zwierzęta, bo one są niesamowicie cudowne. Także coś by na pewno było ze zwierzętami, czy nie wiem, założenie fundacji albo pracowanie w jakiejś fundacji, czy w schronisku. Na pewno byłaby to jakaś taka ścieżka mm, zamiast makijażu. Trochę może się wydawać niektórym absurdalne albo aż kłócący się z makijażem. A pamiętajcie, że te filmiki na YouTube to jest tylko urywek z życia i ma za zadanie poprawić Wam humor, wiecie, taka chwila relaksu. I to nie znaczy, że ja się całe życie i tylko i wyłącznie interesuję makijażem, bo ja mam bardzo duży wachlarz zainteresowań. To tyle, jeżeli chodzi o Q and A tym razem. Mam nadzieję, że poświęcicie tę chwilkę czasu i odpowiecie na jedno, albo na drugie, albo może na oba pytania. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, na które chciałybyście, żebym odpowiedziała w następnym Q and A, To proszę zostawcie te komentarze tutaj na dole pod filmem na YouTubie, nie na Facebooku. I zaczynając swój komentarz od po prostu nawiasu kwadratowego i od literek Q and A, wtedy będę wiedziała, że to są pytania do filmu, a nie tak po prostu do odpowiedzenia, wiecie, w komentarzach. Także ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry i do zobaczenia następnym razem. Pa!